Witam wszystkich, Joanna Spencer, polski prawnik Nottingham, UK. Jak to jest możliwe, pyta mnie klientka, że po 10 latach od rozwodu mój były mąż wystąpił z roszczeniem o świadczenie pieniężne przeciwko mnie. Klientka się wzbogaciła, założyła biznes, który przynosił jej bardzo dużo pieniędzy i właśnie była w szoku, kiedy dostała taki pozew z sądu. Otóż w Anglii jest to możliwe, dlatego że należy pamiętać, jeżeli się rozwodzimy w Anglii, to musimy po uzyskaniu wstępnego postanowienia rozwodowego, czyli dawniej, inaczej mówiąc, decree nisi, musimy złożyć wniosek o podział majątku. Bo jeżeli tego nie zrobimy i dostaniemy rozwód, ale nie dostaniemy postanowienia dotyczącego spraw majątkowych czy spraw finansowych, to właśnie jeżeli po rozwodzie któraś ze stron się wzbogaci, będzie to przesłanką do tego, aby drugi współmałżonek wystąpił o świadczenie pieniężne. I tak było właśnie w słynnej sprawie pani Wyatt przeciwko panu Vince, kiedy to po 18 latach od orzeczenia rozwodu pani Wyatt wystąpiła do sądu przeciwko byłemu mężowi o świadczenie pieniężne. Państwo małżonkowie przed rozwodem nie byli zamożni, żyli z benefitów. Natomiast po rozwodzie pan Vince założył biznes, Green, to była chyba Green Energy Supply i bardzo się wzbogacił, milionowe dochody. I dlatego pani Wyatt po 18 latach złożyła taki wniosek do sądu o świadczenie pieniężne. Sąd apelacyjny najpierw odrzucił to roszczenie, natomiast sąd właśnie najwyższy w Anglii w 2015 uznał to roszczenie z uwagi na to, że wcześniej przy rozwodzie nie było postanowienia o wygaśnięciu roszczeń finansowych pomiędzy stronami. Sąd przyznał jej 300 tysięcy funtów. Sprawa się zakończyła. Jest to precedens w Anglii. Myślę, że jest to ważna informacja i przydatna. Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy w tych sprawach, proszę o kontakt mailowy, najlepiej mailowy prawowuk@gmail.com albo przez stronę www.prawowuk.com. Pozdrawiam wszystkich.